W niedalekiej odległości od Bazyliki Patriarchalnej Santa Maria Maggiore w Rzymie znajduje się starożytna Bazylika Świętej Praksedy. Kościół ma bardzo dawne początki. Najstarsze i pewne ślady istnienia kaplicy-oratorium zwanej titulus Praxedis pochodzą z czterysta dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Nazwa kościoła odnosi się do Praksedy, córki Pudensa, chrześcijanina z pierwszego wieku, którego tradycja wymienia jako jedną z pierwszych osób nawróconych w Rzymie przez apostoła Pawła. Pudens był bogatym senatorem rzymskim, który poniósł śmierć podczas prześladowania za Nerona. Miał czwórkę dzieci. Każde z nich miało podzielić los ojca w następnych prześladowaniach. Synowie Nowatus i Tymoteusz oraz córki Pudencjana i Prakseda. Według tradycji Kościoła Rzymskiego Bazylika Świętej Praksedy powstała na domu Praksedy, w którym święta ukrywała prześladowanych wyznawców Chrystusa. W studni tego domu przechowywała ciała męczenników oraz ich krew ścieraną gąbkami z miejsc ich kaźni. Położenie studni zaznaczone jest w centrum bazyliki porfirową płytą. Do dziewiętnastego wieku w tym miejscu stała prawdziwa cembrowina studni. Zewnętrzny wygląd kościoła Santa Prassede jest stosunkowo prosty, z ceglaną fasadą i małym wejściem. Jednak po wejściu do świątyni od razu uderza piękno mozaik, które pokrywają niektóre ściany. Mozaiki powstały w dziewiątym wieku i są uważane za jedne z najlepszych przykładów sztuki bizantyjskiej w Rzymie. Najbardziej imponujące mozaiki znajdują się w apsydzie za głównym ołtarzem. Przedstawiają one Chrystusa zmartwychwstałego, zstępującego z nieba w otoczeniu świętych sióstr Praksedy i Pudencjany oraz świętego Piotra i papieża Paschalisa pierwszego, fundatora świątyni, prezentującego jej model. Oprócz mozaik i fresków w kościele świętej Praksedy znajdują się również inne ważne relikwie. Przede wszystkim w kaplicy świętego Zenona, którą zobaczymy za chwilę, można zobaczyć fragment kolumny biczowania Chrystusa. Ta relikwia została przewieziona do Rzymu z Palestyny przez kardynała Giovanniego Colonnę w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku i umieszczona w bazylice, której kardynał był tytularnym proboszczem.
Zaś w krypcie pod głównym ołtarzem znajdują się relikwie świętej Praksedy i jej siostry świętej Pudencjany oraz szczątki wielu męczenników sprowadzone z katakumb chrześcijańskich, głównie z katakumb Pryscyli przy Via Salaria. Godne uwagi mozaiki znajdują się również w kaplicy świętego Zenona, na prawo od nawy kościoła. Wchodząc do jej małego wnętrza, trudno powstrzymać zachwyt nad wrażeniem całości. Papież Paschalis pierwszy kazał zbudować tę kaplicę jako mauzoleum dla swojej ukochanej matki Teodory, wtedy jeszcze żyjącej. Mozaiki przedstawiają kilka postaci ludzkich. Przede wszystkim w kopule Chrystusa Prawodawcę między czterema aniołami, Madonnę z dzieciątkiem na kolanach, świętego Piotra i świętego Pawła przy tronie Paruzji oraz siostry Praksedę i Pudencjanę razem z Teodorą przedstawioną z kwadratowym nimbem żywych. W bocznej kaplicy znajduje się wspomniany już wcześniej fragment kolumny biczowania przywieziony przez kardynała Colonnę. Widzimy ją obecnie na filmie.
Bazylika świętej Praksedy przeszła na przestrzeni wieków wiele renowacji, ale wiele z oryginalnych dzieł sztuki i architektury zostało zachowanych do naszych czasów. W siedemnastym wieku kościół został odnowiony w stylu barokowym i ten właśnie styl dominuje w głównej nawie kościoła oraz bocznych kaplicach. Przy okazji nawiedzin Bazyliki Większej Santa Maria Maggiore warto przejść kilka kroków i odwiedzić starożytną Bazylikę Świętej Praksedy. Naprawdę warto. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.